Dzień dobry Państwu. Na mojej dzisiejszej prezentacji chciałbym przedstawić, w jaki sposób nasze dzieci, nasi uczniowie używają czata GPT do odrabiania lekcji. Nie jest celem mojej prezentacji określenie, czy to jest dobre, czy to jest złe, albo co z tym powinniśmy robić. Chodzi mi tylko o to, aby uświadomić Państwu, w jaki sposób to wygląda. Zacznijmy od planu na dzisiaj. Na początek zobaczymy, jak ChatGPT wygląda w praktyce. Pokażę, jakie są jego możliwości. Następnie odrobimy parę zadań z języka polskiego, potem z biologii, z historii oraz z angielskiego, po czym przedstawię Państwu krótkie podsumowanie. Zacznijmy od szybkiego dema. Zwłaszcza dla Państwa, którzy jeszcze nigdy tego nie używali, chciałem pokazać, jak proste jest używanie czata GPT. Tak naprawdę to jest udostępnione jako zwykła aplikacja webowa, po prostu wystarczy nam przeglądarka. Wchodzimy pod adres chat.openai.com. Musimy się zalogować. Jeżeli posiadamy już założone konto Google'a, wystarczy zalogować się, kliknąć tutaj na przykład zalogować się za pomocą Google'a. Ja już do Google jestem zalogowany, wybieram swoje konto, zostaję przekierowany na stronę czata GPT. No i sama aplikacja jest bardzo prosta. U góry mamy okno, gdzie mamy odpowiedzi, na dole mamy okno, gdzie wpisujemy wiadomości, tak zwane prompty. Wpiszmy tutaj jakieś zapytanie, takie, które nie można wygooglać. Na przykład, czym różni się koń od marchewki? Naciskamy Enter i ChatGPT generuje nam odpowiedź. Wybrałem model ChatGPT 4. To jest trochę wolniejszy model, ale bardziej dokładny niż trójka. Przy trójce tak generowanie byłoby dosyć szybsze. I teraz to, na co chciałem zwrócić uwagę, mamy tutaj odpowiedź, możemy dalej kontynuować rozmowę z tym czatem, wpisując następne prompty tutaj w tym polu. To, na co tylko chciałem zwrócić uwagę, to po wygenerowaniu dostajemy tutaj przycisk Regenerate, który pozwala nam na regenerowanie, wytworzenie odpowiedzi jeszcze raz. Klikamy jeszcze raz, dostajemy inną odpowiedź. Możemy klikać ten przycisk tak wiele razy, jak tylko chcemy. Za każdym razem otrzymamy inną odpowiedź. OK. Jakie są możliwości czata GPT? Otóż między innymi ChatGPT jest w stanie zdać egzamin. Tutaj są przykładowe egzaminy z różnych przedmiotów i wyniki. Na dole na szaro jest napisane, ile procent uzyskał czat GPT. Widać tutaj, że bardzo często uzyskuje ponad 80, ponad 90%.
Generalnie ChatGPT jest w stanie dostać się na studia prawnicze albo medyczne. Jeżeli student zdaje egzamin online, to faktycznie może wyglądać to w ten sposób, że w jednym oknie przeglądarki uruchamia pytania z egzaminu, w drugim oknie przeglądarki otwiera czata GPT, wkleja pytanie, kopiuje odpowiedź z powrotem. Potem jak to wszystko jest sprawdzane, okazuje się, że za pomocą takiej prostej operacji można zdać egzamin online. Porównanie, te niebieskie linie to jest ChatGPT w wersji poprzedniej i jego wyniki. Zielone słupki to jest czat w wersji czwartej, czyli widać, że osiąga dużo lepsze wyniki i w większości udaje mu się te egzaminy zdać. ChatGPT potrafi nie tylko odczytywać i odpowiadać na pytania tekstowe, możemy mu wrzucić również obrazek, spytać się o interpretację tego obrazka. W tym wypadku wrzucamy mu tego typu obrazek, pytamy się, co jest niezwykłego w tym obrazku, otrzymujemy odpowiedź, że niezwykłe jest to, że mężczyzna prasuje ubrania na desce do prasowania przymocowane do dachu jadącej taksówki. Czyli wydaje się, jak gdyby rozumiał również obrazy i kontekst graficzny. Ok, przejdźmy do rozwiązywania zadań domowych. Zadanie domowe z polskiego, szkoła podstawowa. Wybrałem jedno przykładowe z podręcznika. Przedstaw cechy bajki. Czyli do czata GPT jedyne co robimy, to wrzucamy ten tekst w tym polu tekstowym, przedstaw cechy bajki. Dostajemy bardzo ładną odpowiedź. Tutaj jest wstęp, 7 punktów i zakończenie. Powiększyłem tylko początek z punktem numer 1, fabularność. Generalnie gotowa, ładna, składna odpowiedź, gotowa do przepisania do zeszytu na przykład. No, w tym wypadku ta odpowiedź tak naprawdę, jeżeli nasze dziecko przyniesie tego typu wypowiedź, wygląda zbyt mądrze. Nauczyciel od razu zda sobie sprawę, że to nie pisało dziecko, tylko albo jest ściągnięte z internetu, albo napisał ktoś inny. Wobec tego, zamiast pisać po prostu przedstaw cechy bajki, wpisujemy do czata coś takiego. Jesteś 10-letnim dzieckiem odpowiadającym na pytanie przedstaw cechy bajki. W tym momencie ta odpowiedź również ma początek, ma punkty, ma zakończenie, ale już język używany jest taki faktycznie bardziej dziecięcy. Chodzą na dwie nogi, zwykła żaba może przemienić się w księcia, historia kończy się dobrze i tak dalej. To już faktycznie wygląda jak wypowiedź, którą mogłoby napisać dziecko. Za każdym razem, gdy odpowiedź jest wygenerowana, możemy kliknąć ten przycisk Regenerate. Jeżeli poprzedni tekst nam się nie za bardzo podobał, albo cały czas wygląda zbyt mądrze, klikamy po prostu ten przycisk i otrzymujemy kolejną odpowiedź, zupełnie inną. W tym wypadku użyte są słowa czarownice, czarownice smoki, moralne nauki, zwierzęta, fantastyczne postacie. Ten cały plan, słownictwo, to już wygląda zupełnie inaczej. Nie ma żadnego problemu, żeby jedno dziecko kliknęło ten przycisk na przykład 30 razy i wygenerowało zadania domowe dla całej klasy. Każdy będzie unikalny. Zobaczmy teraz, chciałem sprawdzić, czy odpowiedź wygenerowana przez czata GPT, czy to jest faktycznie poprawna odpowiedź. Kolejne zadanie domowe, na czym polegały prace Heraklesa. Czat GPT wygenerował mi odpowiedź, a ja później wziąłem tą odpowiedź i sprawdziłem, czy faktycznie te prace się zgadzają. No otóż tak, odpowiedź generalnie jest poprawna. Jeśli chodzi o tego typu niewyspecjalizowane rzeczy, zwłaszcza na poziomie szkoły podstawowej, to możemy być w miarę pewni, że odpowiedzi wygenerowane przez czata będą poprawne. To będą ładnie sformułowane, ale również merytorycznie poprawne odpowiedzi. Przejdźmy do następnego przykładu. Zadanie domowe polegało na zinterpretowaniu dwóch ostatnich wersów wiersza Ręce Jana Twardowskiego. Okazuje się, że ChatGPT tego wiersza w swojej bazie danych nie posiada z jakichś powodów. Na pytanie przytocz wiersza Jana Twardowskiego odpowiada, że nic o nim nie wie, nie ma tego wiersza w bazie danych. No cóż, wygląda na to, że trzeba będzie odrobić zadanie domowe samemu. No otóż nie, ponieważ to, co wystarczy zrobić, to zmienić to zapytanie, tego prompta. Znajdujemy gdzieś cały ten wiersz, znalazłem go zdaje się nawet na Wikipedii, kopiuję cały ten wiersz i tworzę pytanie w ten sposób. Co oznaczają dwa ostatnie wersy w wierszu, dwukropek, i wklejam cały ten wiersz. Jako odpowiedź dostajemy bardzo ładną i składną interpretację końcówki wiersza. W tym wypadku, proszę zwrócić uwagę, ChatGPT powiedział, że dwa ostatnie wersy mają głębokie znaczenie i mówi suche i ciepłe za słabe. Otóż okazuje się, że to nie do końca jest prawda. To są trzy ostatnie wersy tego wiersza. Z powodów technicznych on czasami ma problemy z liczeniem słów i generalnie z interpretacją liczbową tekstów. No ale cóż, faktycznie odnośnie tutaj do tego suche i ciepłe nie do końca o to chodziło. Co możemy zrobić? No możemy zmienić trochę nasze zapytanie i zrobić coś takiego. Powiemy mu, pytamy się cały czas o dwa ostatnie wersy, wklejamy mu ten wiersz, o którym on wcześniej nie wiedział i mówimy mu tym razem, że wersy oddzielone są znakiem, ja tu akurat wziąłem znak pionowej pałki. Wkleiłem to jeszcze raz, wszystkie wersy oddzieliłem tym znakiem. No i teraz, proszę. Teraz interpretacja jest jak najbardziej poprawna i jak najbardziej ChatGPT odnosi się do dwóch ostatnich wersów. Znowu całość jest gotowa do użycia bezpośrednio. Spróbujmy to wyciągnąć na wyższy poziom. Jeżeli zadaniem domowym jest napisanie opowiadania, w tym przypadku zadanie polega na napisaniu opowiadania o przygodzie w lesie, to jeżeli po prostu wygenerujemy sobie takie opowiadanie, no to będzie widać, że to jest opowiadanie w jakimś tam stylu. Możemy powiedzieć czatowi, żeby wygenerował opowiadanie w tym stylu, tego autora, tego autora albo horroru, ale to nie będzie nasz styl. Więc zamiast po prostu prosić go o coś takiego, możemy zrobić taki trik, że wklejamy, przepisujemy na komputer i wklejamy nasze własne autorskie opowiadanie, które już wcześniej napisaliśmy i mówimy mu, że napisz opowiadanie o przygodzie w lesie, na spacerze zaatakował mnie dzik i tak dalej, ale później piszemy, że opowiadanie musi być w podobnym stylu jak opowiadanie poniżej. I teraz wklejamy nasze własne poprzednie opowiadanie. Jako odpowiedź dostaniemy opowiadanie o przygodzie w lesie. Taka może trochę dosyć naiwna przygoda, ale generalnie jest. I to opowiadanie mniej więcej jest w stylu naszego poprzedniego opowiadania. Każde z tych opowiadań będzie unikalne. Każda z tych odpowiedzi jest unikalna. Nie da się tego znaleźć w Google. Sprawdziłem parę narzędzi do wykrywania, czy tekst został napisany przez sztuczną inteligencję. Najpierw narzędzia, które są bezpłatne, darmowe, gdzieś tam można wygooglać, wrzucić ten nasz tekst, sprawdzić, czy coś jest wykrywane, czy nie. No i w większości przypadków nie, to nie działa. Takie za darmo, darmowe, dostępne publicznie wykrywacze nie działają. Prawdopodobnie między innymi dlatego, że tekst jest po polsku. Możemy mieć trochę więcej problemów z wykrywaniem tekstów po polsku. Tu ani w jednym, ani w drugim przypadku nie wykrył, że to jest wygenerowane przez algorytm sztucznej inteligencji. Narzędzia płatne radzą sobie dużo lepiej. W tym wypadku zadanie domowe z Adama Mickiewicza, dotyczące Adama Mickiewicza, faktycznie wykrył, i to mówi nam tutaj, że w 100% to na pewno jest wygenerowane przez sztuczną inteligencję, czyli radzi sobie dużo, dużo lepiej, ale wcześniejsze to wykryte na 100% to było jakieś dosyć standardowe zadanie domowe o Mickiewiczu. Jeżeli weźmiemy to nasze zadanie domowe z opowiadaniem napisanym w naszym stylu, no to już wykrywacz, a to jest najlepsze, jaki znalazłem, nie jest taki pewien, mówi, że jest 62% szans na to, że ten tekst został wygenerowany przez sztuczną inteligencję.
Jeżeli chcemy uniknąć detekcji, możemy robić różne sztuczki. Na przykład po wygenerowaniu tego opowiadania wpisujemy po prostu dodaj parę błędów stylistycznych do opowiadania. Na czerwono tutaj podkreśliłem to, co ChatGPT zamienił. W odpowiedzi dostalibyśmy już te z plusikiem, te zamienione fragmenty tekstu. No i wtedy faktycznie dostajemy tekst, który ma jakieś tam błędy, ponieważ podejrzewamy, że jeżeli oddamy wypracowanie bez żadnego błędu, będzie to podejrzane. Możemy równie dobrze dodać błędy ortograficzne w ten sam sposób automatycznie. Możemy pójść jeszcze dalej i możemy wziąć to opowiadanie i poprosić czata GPT, żeby zamienił słowa na synonimy, skrócił lub wydłużył zdania i to opowiadanie będzie zmodyfikowane. Po każdej takiej operacji, jeżeli sprawdzimy to wykrywaczem, ta pewność wykrycia będzie spadała. W tym momencie już to jest, zdaje się, po tylko jednej z tych operacji z ponad 60% prawdopodobieństwa, że to jest napisane przez AI, ten detektor mówi nam już teraz, że to jest 52%. Takich narzędzi jest więcej. Można bez problemu wkleić tekst nie tylko do czata GPT, tylko do innych narzędzi, czyli po prostu polega to tak naprawdę na kopiowaniu i wklejaniu naszego tekstu, na przykład naszego opowiadania, do różnych serwisów internetowych. To był język polski. Spróbujmy na przykład zadanie domowe z biologii. Podaj podobieństwa w budowie pantofelka i eugleny. Znowu bardzo ładna odpowiedź, składna, wstęp, parę punktów, zakończenie. Możemy używać wszystkich tych samych sztuczek, trików, co poprzednim razem. Ale na przykład załóżmy, że zadanie domowe jest nieco bardziej skomplikowane i mamy stworzyć mapę myśli. Mapa myśli to jest po prostu taki format zapisania bardziej graficzny, gdzie mamy jakiś termin, jakąś ideę w środku i od tego odchodzą w chmurach albo w kółkach rysowane jakieś inne terminy związane, a od nich jeszcze kolejne. No i to zazwyczaj prezentuje się w takim ładnym graficznym formacie. No więc cóż, czy czeka nas manualna praca? No nie, niekoniecznie. Wystarczy, że poprosimy takiego czata GPT o stworzenie mapy myśli w formacie Plan2ML. To jest po prostu jeden z takich formatów bardzo, bardzo popularny. I tytułem tej mapy myśli ma być Kultura i zmiany społeczne w okresie międzywojennym Polski. Znowu to jest jeden z przykładowych zadań domowych, które gdzieś tam znalazłem. To jest wynik, który dostajemy z czata GPT. No i teraz to jest cały czas tekst. Wygląda tak, jak wygląda. Te gwiazdki oznaczają poziom jak gdyby wcięcia, gdzie ta chmurka jest na tym wykresie. Jedyne, co musimy zrobić, to kopiujemy to. Tutaj nawet mamy taki przycisk Copy Code, dzięki któremu kopiujemy to do schowka. Wklejamy ten tekst do narzędzia, są narzędzia online do tworzenia diagramów.
I mamy wygenerowaną bardzo ładną mapę myśli. To jest w ogóle w formacie, który można edytować, czyli możemy tam to sobie jeszcze poprzesuwać, dodać kolory. Zrobione. Spróbujmy jeszcze język angielski. Załóżmy, że mamy do napisania opowiadanie. To opowiadanie ma być o superbohaterach, ma być zlokalizowane, czyli ma się dziać w Szczecinie, ma być jakaś akcja. No i akurat ćwiczymy czas past perfect, więc w tym opowiadaniu wymagamy od naszych uczniów, aby używali czasu past perfect jak najszybciej. To jest dokładnie to, co wpisałem do czata GPT. Napisz opowiadanie. Używaj często czasu past perfect. Proszę bardzo. Opowiadanie jest tytuł, jest treść opowiadania. Opowiadanie dzieje się w Szczecinie. Proszę zwrócić uwagę, że bohaterami są Kasia, Piotr, Oskar i Zofia, czyli ChatGPT powiązał miejsce, Polskę i imiona z imionami polskimi. Jest wspomniana Odra, rzeka w Szczecinie i tutaj podkreśliłem użycie w pierwszych tam paru paragrafach, użycie czasu past perfect, czyli faktycznie w każdym zdaniu, nawet czasami częściej niż raz w jednym zdaniu, jest ten czas użyty, czyli dokładnie to, co mieliśmy zrobić. Znowu opowiadanie jest gotowe do skopiowania. Podsumowując, do tej pory mieliśmy problem w szkołach i na uczelniach z plagiatami, czyli braniem jakichś materiałów, kopiowaniem, ewentualnie modyfikowaniem i używaniem jako swoich. No teraz ten problem jest na zupełnie innym poziomie, ponieważ plagiat można wykryć w miarę łatwo, są do tego narzędzia. Wykrywanie tekstów, które zostały stworzone przez sztuczną inteligencję, jest już dużo trudniejsze. To nie są teksty, które jeżeli gdzieś skopiujemy kawałek tego, co dostaniemy, to gdzieś znajdziemy w internecie. To, z czego ludzie używający tego muszą zdawać sobie sprawę, to to, że jeżeli nawet te teksty wygenerowane nie są wykrywalne dzisiaj za pomocą dzisiejszych narzędzi, tak jak za pomocą tych narzędzi, które sprawdzałem, to najprawdopodobniej za jakiś czas, za parę miesięcy, za pół roku, za rok czasu, te teksty, które zostały napisane teraz, w przyszłości one zostaną wykryte. Da radę wykryć, że one były wygenerowane przez takiego czata GPT. Jeżeli to była praca domowa na język polski w klasie szóstej, no to prawdopodobnie nie ma problemu. Ale jeżeli ktoś napisał za pomocą tego pracę magisterską lub inną publikację, no to prawdopodobnie za jakiś czas, jeżeli komuś przyjdzie do głowy, żeby to sprawdzić, to wyjdzie to na jaw. W tym momencie jeden z ostatnich papierów, jaki znalazłem, miał wykrywalność użycia sztucznej inteligencji do generowania tekstów na poziomie 46%.
czyli dosyć nisko. Także podsumowując, odpowiadając na pytanie, czy uczniowie używają albo będą używali tego do odrabiania zadań domowych, absolutnie tak. Z moich takich niepotwierdzonych badaniami, bardziej anegdotycznych danych wynika, że uczniowie już tego używają, a najprawdopodobniej skala będzie rosła bardzo szybko i będą tego używali jeszcze bardziej, jeszcze chętniej. Dziękuję za uwagę.